Cześć moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
O czym marzą sztućce? Marzyciel mówi, będzie dobrobyt finansowy, harmonia w rodzinie, początek udanego okresu. Ale czasami szczegóły we śnie zapowiadają nieprzyjemne zmiany, rozstanie z ukochaną osobą, sytuacje konfliktowe. Harmonia, dobrobyt finansowy. Wizja rodziny we śnie obiecuje wzajemne zrozumienie, harmonijne i dobre relacje z domownikami. Widzieć we śnie srebrne sztućce doskonały omen. Osiągniesz dobrobyt finansowy, zdobędziesz zaszczyty. Zostaniesz zaproszony na ważne spotkanie, odniesiesz korzyści. O czym marzy pięknie udekorowany stół ze srebrnymi sztućcami? Marzyciel wyjaśnia, wkrótce otrzymasz zaproszenie na ważne przyjęcie lub spotkanie z wpływową osobą. Piękne, wypolerowane sztućce zwiastują okres sukcesu, w którym można czerpać korzyści z nieoczekiwanych źródeł. Przed ważnym wyborem, ważnym wydarzeniem. Śniłeś o widelcach. Śpiący znajduje się na życiowym rozwidleniu, rozdrożu. Musi dokonać wyboru. Kupowanie we śnie widelców, według śniącego, zwiastuje przygotowanie do jakiegoś ważnego wydarzenia. Staraj się zwracać większą uwagę na szczegóły, a od nich zależy jakość wyniku. Co to za sen, jakby zestaw zawierał tylko widelce i łyżki? Na jawu wydarzy się jakieś ważne wydarzenie, które przyniesie bezproblemowe życie. Nieprzyjemne zmiany, straty, konflikty. Jeśli oprócz nich śniły się również noże i według śniącego należy czekać na nieprzyjemne zmiany, które przyniosą poważne konsekwencje. Aby je wyeliminować, trzeba będzie ciężko pracować. Widzieć noże we śnie niekorzystny omen. Przed stratami lub rozstaniem z ukochaną osobą. Noże w połączeniu z innymi sztućcami w pobliżu talerza zapowiedź sytuacji konfliktowych. Pożądane jest, aby nie reagować na prowokacje i unikać skandalistów. Można rozważnie dysponować swoimi zasobami. Marzyłeś o łyżkach stołowych. Marzyciel mówi, to symbol gościnności, nieoczekiwanej wizyty gości, których trzeba dobrze przyjąć. Widzieć łyżeczki do herbaty we śnie oznacza, zwracasz uwagę na szczegóły, potrafisz cieszyć się małymi rzeczami. Dlatego możesz rozważnie i pożytecznie dysponować tym, co masz, nawet jeśli tych zasobów jest niewiele. Co oznacza sen o znalezieniu kilku łyżek. Marzyciel sugeruje, możliwa wygrana na loterii. Szczegóły snu. Interpretacja snu uwzględnia jego szczegóły.
Więc sztućce się wydarzyły kupować, zorganizujesz uroczyste wydarzenie znaleźć, nieoczekiwane szczęście kraść, drobne dokuczanie. Innych nie zabarwi cię otrzymać w prezencie, goście przyjdą i zrobią zamieszanie, wybrać na prezent harmonia i miłość w małżeństwie. Rozłożyć na stole bogactwo, dobrobyt, umyć dla gospodyni zwiastun udanych wakacji. Pozbądź się niedociągnięć. Czy musiałeś umyć sztućce? Na jawu lubisz rozmawiać o innych ludziach, więc ten wątek ostrzeżenie o potrzebie zaprzestania plotkowania. W przeciwnym razie ryzykujesz utratę reputacji. Widzieć połamane we śnie oznacza przed tobą wielka strata trudności, których wystąpienie będzie winne samemu sobie. Sennik młynarz, przyjemne zmartwienia. Marzyłeś o zestawie sztućców. Wizja obiecuje, domowe troski będą przyjemne i przyniosą ci radość, a w domu wszystko będzie dobrze. Powrót do zdrowia, przyjemne wieści. O czym marzy zestaw z wieloma przedmiotami? Chory sen zapowiada wyzdrowienie, a zdrowy sugeruje potrzebę zwrócenia uwagi na swoje samopoczucie. Widzieć we śnie wiele urządzeń kuchennych zwiastuje przyjemne wiadomości, mówi śniący. Będzie też powód do dumy ze swoich osiągnięć na polu zawodowym. Paczka papierowych pieniędzy dziecko w wózku autor, Inga Archangielska Jung Carl Gustav. Świadomość i nieświadomość. Wydawca, University Book Ast, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. pięćset czterdzieści cztery centów I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć myślnik siedemdziesiąt dziewięć czternaście zero zero dwanaście myślnik trzy Jung Carl Gustav. Alchemia snów. cztery Archetypy. Wydawca, Metkow dwa tysiące czternasty rok, trzysta dwanaście centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć dziewięćdziesiąt dwadzieścia pięć myślnik osiemdziesiąt dwa czterdzieści myślnik trzy Von Franz Maria Louis. Droga śnienia. Wydawca, Castellie dwa tysiące piętnasty rok, trzysta trzydzieści osiem centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć myślnik pięćset dziewiętnaście myślnik sześćdziesiąt sześćset czterdzieści dwa myślnik cztery I S B N.